Znacie zasady. Kto najlepiej sportretuje królika, ten go dostanie. Zaczynamy! Jestem zobowiązana do stworzenia idealnego mozaikowego króliczka. Ten puszysty zwierzak musi być mój. Muszę pamiętać, żeby zrobić mu uszy i ładne oczy. Myślę, że udaje mi się świetny obrazek. Kate myśli, że ma lepszą pracę? To ja zrobię najładniejszego różowego króliczka ever. Muszę się tylko pospieszyć. Użyję do tego palców, tak będzie szybciej. Zrobimy mojemu królikowi ładne oczy i nosek. Pozostało tylko dodać troszkę wody, aby mozaika się przykleiła. Świetnie. Co?
What?
Tomowi wyszedł taki słodki króliczek? Nawet lepszy niż mój. Trzeba pozbyć się konkurencji. Mam pomysł. Troszeczkę rozkręcimy Tomowi spryskiwacz z wodą, żeby mógł wykąpać swojego króliczka. O tak. Dobra, teraz dodam trochę wody. Co? To za dużo! Mój królik wygląda teraz jak kolorowa